Siemanko, siemanko moi widzowie, super, że jesteście, z tej strony Byk Sławek. Pozdrawiam tego pana i tego pana i specjalnie dla was oraz wszystkich innych widzów trzydzieści kilogramów na dipy na ilość.
Zaczynamy standardowo pięć minut na bieżni. Kolejnym etapem jest ogólna rozgrzewka. Żeby nie wchodzić tak od razu na maksymalne obroty, no to najpierw sobie zrobiłem dziesięć powtórzeń bez ciężaru, tak żeby wstępnie być już rozgrzanym i gotowym na rekord. Byk Sławek jest już gotowy i jest niespodzianka. Uwaga, uwaga, uwaga! Byk podczepia pod bycze jądra, aż uwaga, uwaga, uwaga! Będzie to trzydzieści kilogramów.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own.
Byk zrobił swoje, teraz wasza kolej.
So fight